Widzowie, jak to jest możliwe, widzowie? To, to nie... Jak, jak on żyje w ogóle? Widzowie, ja nie wiem. Przecież widzieliście na koniec pierwszego sezonu, że on nie żył. Nie wiem, jak to możliwe. Co oni robią? Poczekaj, obserwujemy. My musimy tą G-klasę wziąć, ale nie wiem, czy dam ra radę. Nie wiem, czy Aaron da radę. Poczekaj, oni chyba będą gdzieś jechać, widzowie. I gdzieś jadą. Ja nie wiem, o co chodzi, widzowie, z, z tym. Dobra, pojechali się. Chowam się, żeby mnie nie widzieli. Nie, ja, Aaron musi tam wejść do środka, do tego... Do tego pomieszczenia tam. Bo nie wiem, jak to możliwe, że... Przecież widzieliście, że on umarł. Że Patryk umarł. Nie wiem, nie wiem, jak się tu... Poczekaj, co tu zostaje? Jakaś torebka. O! O, dobra. Tu drzwi jakieś. Tu jakaś winda w ogóle jest. Hmm. Co jest? Dobra, uważajmy. Co jest? Ale to Aaron nie może w to uwierzyć, uwierzyć w ogóle, widzowie, że jego brat żyje. Nie wiem, poszukajmy, nie wiem, jakiegoś komputera czy coś tu. Tutaj jakieś serwery są. Ja nawet by tu nie mogę uwierzyć, widzowie, że on żyje. Dobra, tutaj może coś będzie. Jest kilka plików, widzowie. Ale są zaszyfrowane. Wiecie co, widzowie? Nie wiem, pojedziemy do Harry'ego i nie wiem, może Harry na, jakoś nam pomoże z tymi plikami. Tylko nie powiemy mu, że co, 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 co teraz zobaczyliśmy. Ale no. Nie mogę w to uwierzyć. Nie wiem, jak wy. A, no i zapomniałem się przywitać. Widzowie, no to się teraz witam. To ja, to prawdziwe życie, kolejny odcinek. Co będzie się dzisiaj działo, to nie wiem. A teraz musimy jeszcze to auto ukraść. Otwarte było. <laughs> I zapomnieli wyłączyć i kluczyki wziąć z niego. To było łatwe.
Ale no, em, jedziemy do Harry'ego, widzowie, to zobaczymy się, jak będziemy przy Harrym czy coś. No dobra, widzowie. Ale to w ogóle nie wiem, nie wiem co o tym myśleć, naprawdę. No. A, no i nie zapomnijcie dać lajka i suba, żeby dowiedzieć się więcej, co się dzieje w naszej serii. Em, zaparkujemy tu. Marek! Znaczy Harry, Harry, Harry.
Siema.
Em, samochodzik tam masz.
Pokaż go. No, dobra robota.
No wiem. Em, masz może jakiegoś hakera czy coś, takie coś?
Jeszcze raz powiedz.
Masz jakiegoś hakera czy coś?
Mm, a co?
E, a nic, tylko się pytam.
Nie, tutaj ma, mam tutaj dobrą serwerownię.
A to jest tylko sobie pożyczę.
Łamie wszystkie. Masz, ci odpalam już.
No to, e, to nie interesuj się, nie wiesz jak to jest.
Dobra.
E no. E, dobra widzowie, zobaczymy się po przerwie, jak nie wiem, wyszukamy coś czy coś takiego. To do zobaczenia po przerwie. Ej ty.
No.
Wsi- w- wsiadaj do samochodu i jedź stąd.
Mm.
Projekt. Czas zacząć. Dobra widzowie. Em, ogólnie to jakieś nagranie y, wykodowaliśmy, ale jeszcze są kilka plików. Ja weźmiemy do domu, ale też zobaczyłem miejsce, gdzie nasza postać z pierwszego sezonu, wiesz, jakby, wiecie, jakby była, jakby jak udawała, że umarła. I ona była w jakimś mieście, które się nazywa Redcliffe. Ten miasto chyba było, tam chyba był ten cały Nathan mieszkał, co jak on tam miał. To tam będziemy jechać za miesiąc. Dlaczego za miesiąc? Bo mamy też pracę i inne biznesy w tym mieście. To dopiero za miesiąc pojedziemy tam. A nagranie zobaczycie po tym odcinku na tym kanale. Jakie on zobaczy, bo tam możemy się dowiedzieć kilku rzeczy ważnych. I no.
To my jedziemy do domu odkodować te pliki i będziemy za miesiąc w grze wlecieć. No. To do zobaczenia na lotnisku. Dobra, widzowie, już doleciliśmy. Miesiąc minął odkąd ten, widzicie, no. No. Patryk trochę też zarobił, troszeczkę wydał i te inne, i troszeczkę inaczej wygląda. A o tak teraz wygląda. Urosła mu broda i no. Wchodzimy. I nie mamy bagażu, bo nie potrzebujemy. Poczekajcie, bo nie wiem, chyba tutaj się chodzi. Chodzi. Tutaj mamy od razu motel, hut. No, hut. Powiedzmy, że to jest hut. Mamy tu kontakty i w, w motelu mamy, wiecie. O, zamknięte było. Dajcie otworzyć. Nie chce nam się otworzyć, nie wiem dlaczego. Czy nas oszukali? Poczekajcie. A, bo chyba tu muszę klucz odebrać. To poczekajcie. Dobra, widzowie, mus musiałem klucze wziąć, ale no. Zamykamy i gdzieś tu powinna być klama. O, tutaj chyba. Dobra, widzowie, em, dostaliśmy taką broń. No i mamy też maskę, ale na razie jej nie założymy. I nie wiem, musimy jakichś czarnych samochodów szukać. O, coś tam przejechało, nie wiem, czy widzieliście. A musi, musimy jakichś, nie wiem, czarnych samochodów czy coś widzieć. No, zobaczyć. Um, takie auto wynająłem nam, ale no. Posu- poszukamy, jak zobaczymy, to nie wiem. Będziemy ich śledzić, dopóki gdzieś nie staną i no. I za tak, oj. Widzowie. Nie wiem, może te auto po powinnam szukać, nie wiem. Zobaczymy. A ogólnie to nie umiem prowadzić. <laughs> O, sorry, jeżeli coś, nie wiem, nie wypali czy coś, ale no. Ja muszę gdzieś stanąć zaraz przecież. Nie będę chyba jeździć naokoło. O, idealnie. Dobra, widzowie, staniemy tu i tylko założę maskę. Dobra, założyliś, założyłem maskę, widzowie. I oni tam stoją. Czekaj, może... Oj, co, my, co ja zrobiłem? Dobra. Na pewno mnie nie zauważyli widzowie. Dobra, tu stanę i od tyłu ich wezmę.
Nie ma tu jak przejść. O.
O!
Jeden leży chyba. O. Jeden leży, widzowie. Gdzie drugi? Tam. Ej, my nie mamy kamizelki, nie wiem jak my to przeżyjemy. O! Dobra, chyba, le chyba leży, ale musimy go, żeby żył. Musimy go, nie wiem, przesłuchać czy coś. O, dobra, leży.
Och.
Ty!
O.
Idziesz za mną.
Nie, nigdzie nie idę.
Idziesz.
Nie.
Pewny jesteś? To może dam ci umrzeć tu.
Ech. Podaj. Och.
Dobra, nokautuję cię. Dobra, idziemy. Dobra, widzowie, idziemy do takiej naszej bazy, bo mamy, no, tu kontakty i pozy... Co się stało z nami? Dobra, nie pytam się. Nie nasz samochód z po- wypożyczalni. Ale mamy i tak tu taką bazę. Tu, że to... <laughs> Nie, nie, nawet nie chcę wiedzieć, co się sta- stało z naszym samochodem. Ale no, niesiemy go i ciężki jest trochę, jak widzicie po jego ciele, ale no. Tutaj mamy taką bazę od, no, od kolegów. Możecie wiedzieć, dobra, położę go tu. Dobra. I do następnego odcinka, w następnym odcinku spróbuję go przesłuchać czy coś. To do zobaczenia i no, pa.